Po coinsy zapraszam do footcoins.pl. Niskie ceny, wiele metod płatności, a przy podaniu hasła Davczo macie 6% coinsów więcej. Link w opisie, polecam. Cześć, witajcie, jestem Davczo, witam was ponownie w Lipsku. No i dzisiaj przed nami kolejne spotkania. Przede wszystkim mecz, można powiedzieć, dość ciekawy z Kaiserslautern, czyli z przeciwnikiem, który, no nie oszukujmy się, także ma wysokie cele, wysokie ambicje, żeby awansować do Bundesligi. No a potem oczywiście standardowo kolejne trzy spotkania, z czego jedno w pucharze, no i jeszcze dwa w lidze. Tak więc tutaj mamy jeszcze jakichś tam wyskautowanych zawodników, których ja sobie tam pobocznie jakby skautuję i kiedy będzie zbliżać się okienko, pokażę wam jakby moją listę życzeń, kim się tam interesuje, no i wspólnie wybierzemy potencjalne wzmocnienia. No ale jeszcze do tego sporo czasu. My tutaj mamy bodajże wrzesień, czy też październik dopiero. 4 październik, tak więc zaczynamy już ten odcinek. 18 minuta, pierwsza sytuacja, uderzenie z daleka, no i niestety piłka w siatce. No nie popisał się tutaj Mvogo, tak samo jak nasi obrońcy, którzy no niepotrzebnie dopuścili do takiej sytuacji. No i tym sposobem od 18 minuty niestety przegrywamy. W 37 minucie mieliśmy okazję z rzutu wolnego, podanie do Wehara, ten uderza i niestety słupek jeszcze tak od zewnętrznej strony. No i niestety nie ma bramki mimo wspaniałej sytuacji. Kolejna sytuacja w 41 minucie, tym razem Forsberg ładnie schodzi do środka do Poulsena, ten uderzał, strzał zablokowany, potem jeszcze tam, nie wiem czy to było spojenie, czy też poprzeczka, no ale znowu bardzo pechowo nie potrafimy strzelić gola. W 69 minucie podanie do Poulsena, będzie świetna sytuacja, Poulsen uderza finezyjnie, no ale nie wiem jak on mógł to przestrzelić. No dość słabo się zachował, no ale cóż, w 75 minucie no to już musiała być w końcu bramka, gdyby on tego nie strzelił, no to już no nie wierzyłbym, czy możemy w ogóle tutaj zdobyć gola, no ale tak się ogólnie kończy to spotkanie, tak więc jak widać, no wynik 1-1 może nie jest zły, aczkolwiek wydaje mi się, że powinniśmy wygrać ten mecz, bo mieliśmy więcej sytuacji od naszych przeciwników, no ale cóż, czasem tak w piłce oczywiście bywa, szczególnie w FIFA. <laughs> No ale nieważne, lecimy sobie dalej do kolejnego spotkania, jest to mecz z Greuther Fürth. Jest ogólnie przeciwnik ze środka tabeli, nawet bym powiedział bardziej z dołu niż ze środka. No ale wiadomo, nie możemy nikogo lekceważyć, tym bardziej, że jest to legendarny. No i tutaj chcieliście zobaczyć skład, jak wygląda podstawowa jedenastka, tak więc wygląda ona dokładnie tak. No pod nieobecność tam Newcana musi Komper występować na środku obrony. No a tak to widzieliście, jak to wygląda. Pierwsza sytuacja w 15 minucie, ładnie się opisał Mvogo. Kolejna sytuacja to już nasza akcja, no i spójrzmy, Forsberg schodzi do środka, jest faulowany, już tutaj cieszyłem się na rzut karny, no ale oczywiście sędzia przywołał do poprzedniego faulu, no i mieliśmy tylko rzut wolny. No dość dziwnie go tu wykonałem, ale ostatecznie piłka trafiła do Bruno, no i szkoda, że tak słabo uderzył, bo to mógł być gol na 1-0. Tak się nie stało, a chwilę później kolejna sytuacja, tym razem Sabitzer próbował, no i także niestety Nie udało mu się zdobyć gola. W 75 minucie Trybul przy piłce, uderzenie, odbija Mvogo, no i potem fatalnie piłka wpada do siatki, no poplątała się tam między nogami chyba dwóch naszych zawodników. Nie wiem, dlaczego nikt jej nie wybił, no i tym sposobem tracimy gola. I jeszcze walczyliśmy, Poulsen uderzał, no ale oczywiście wspaniałe interwencje bramkarza nagle się wzięły u przeciwników. No i tym sposobem odnosimy porażkę jak najbardziej chyba niezasłużoną, <clears throat> przynajmniej tak wychodziło z sytuacji meczowych. No ale niestety tak to jest, jeżeli, <clears throat> przepraszam was, ale no niestety, no głos jak widać mi nie dopisuje, no ale tak to jest niestety, jak się sytuację marnuje, no to potem się właśnie mszczą. Przed nami spotkanie ze St. Pauli, czyli klubem Waldemara Soboty. Zobaczymy, jak wyjdzie nam spotkanie właśnie z nimi. Oni także gdzieś tam w środku tabeli się obecnie plasują. No i skład myślę niezmieniony tutaj na ten spotkanie. No i przechodzimy już do niego. 29 minuta, Taj uderza i nie wiem, jak taka szmata mogła wpaść. No naprawdę tutaj mnie Mvogo zaczynał już denerwować tymi swoimi interwencjami. No bo puszczał takie no słabe bramki, no nie powinny wpadać takie strzały, no ale nieważne, lecimy dalej. 33 minuta, Poulsen uderza, niestety strzał przyblokowany, no i niecelny. W 80 minucie jeszcze jedna sytuacja naszych przeciwników, no i Choi przy piłce. Spójrzmy, jak tutaj się zachowa. Choi uderza, no i na szczęście tylko w boczną siatkę. Dużo tutaj mieliśmy właśnie farta, no ale na szczęście nic z tego nie wyszło. No i 90 minuta, przejmujemy piłkę, Dem podaje tutaj, ale sędzia postanowił zakończyć to spotkanie. No w sumie miał do tego prawo, no bo już była 92 minuta, no ale niestety no mógł to jeszcze nam pozwolić dokończyć. Mvogo 75, no ale ogólnie ja wciąż myślę, czy jest sens w ogóle, żeby on dalej występował w naszym zespole i żebym go trenował. No pomyślę nad zmianą, może wymianą właśnie jego na jakiegoś innego młodego bramkarza w okienku zimowym, no ale póki co niech sobie już będzie w tym składzie. Przed nami spotkanie Pucharu Niemiec z Arminią Bielefeld, tak więc przechodzimy już do tego spotkania. 36 minuta, Forsberg tutaj do Khediry, ten uderza, no i niestety poprzeczka jeszcze głową tam chciał dobić, nie wyszło to najlepiej, no i nie ma bramki dla naszego zespołu. W 57 minucie Bruno tutaj ładnie schodzi do środka, Berbatow spinem, podaj do Sabitzera, ten uderza, strzał zablokowany, jeszcze Forsberg i piłka w siatce, tak więc strzelamy gola na 1-0. Już się bałem, że znowu jakimś wielkim niefartem ta piłka wyleci z bramki, że nie uda nam się zdobyć tego gola, no ale jednak wychodzimy na prowadzenie. 83 minuta, spójrzcie, jak Arminia tutaj zaatakowała, no i podanie na przedpole, uderzenie z pierwszej piłki, bez szans tutaj Mvogo. Ogólnie on się mi, nie wiem czemu wydaje taki mały, taki nie wiem, jakiś niski, drobny, na takiego bramkarza naprawdę nie potrzebujemy. Setna minuta, no i akcja tutaj Arminii, uderzenie, Mvogo, nie wiem co on odwalił w tej sytuacji, dlaczego on po prostu przed siebie jedną ręką wybił tą piłkę.
Ale no po tym meczu miałem ochotę wywalić go z tej drużyny i więcej go nie widzieć w tym klubie. No i nie wiem, możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy jeszcze dać mu szansę, czy też dać tego zmiennika, który ma 71 oceny ogólnej, a Mvogo po prostu sprzedamy lub po prostu wymienimy w letnim okienku, tak, w zimowym okienku oczywiście. No tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Tak wygląda tabela. Mamy drugie miejsce. Mimo tych słabych dzisiejszych spotkań myślę, że no nie jest źle w sytuacji w tabeli. No musimy po prostu od następnego odcinka wziąć się w garść i zacząć wygrywać spotkania. No a będą do tego sytuacje, bo przed nami 4 ciekawe mecze. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Ja Wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobał odcinek, zostawcie łapkę. Tak więc do usłyszenia. No i cześć.